Wszechmogący Boże nasz Ojcze, który jesteś w niebie i na ziemi, przychodzę dzisiaj przed Twoje oblicze z sercem pełnym pokory i wdzięczności. Dziękuję Ci za ten nowy dzień, za dar życia, którym mnie obdarzyłeś, za każdą chwilę, którą mogę przeżyć w Twojej obecności. Ty jesteś moją ostoją i źródłem wszelkiej siły. To w Tobie znajduję pokój, który przewyższa wszelki rozum, i to w Tobie odnajduję ukojenie, kiedy burze życia próbują mnie przygnieść. Panie, w ciszy tego poranka, wieczoru, zwracam się do Ciebie z prośbą o Twoją łaskę i miłosierdzie. Wiem, że życie niesie ze sobą wiele wyzwań, które czasami wydają się zbyt ciężkie do udźwignięcia. Proszę Cię, napełnij moje serce Twoim pokojem, który koi wszelkie niepokoje. Wlej w moje serce nadzieję, gdyż wiem, że z Tobą nie ma sytuacji bez wyjścia, nie ma problemu, którego nie można rozwiązać. Jezu mój Zbawicielu, Ty, który przeszedłeś przez cierpienie i znasz wszystkie moje troski, powierzam Ci każdą z nich. Daj mi siłę, aby znieść to, co trudne, i odwagę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Proszę Cię, abym nigdy nie zapominał o Twojej obecności, nawet w najciemniejszych chwilach. Przypominaj mi, że nie jestem sam, że Ty idziesz obok mnie, prowadząc mnie za rękę. Duchu Święty, Pocieszycielu, napełnij mnie swoją mocą. Daj mi mądrość w podejmowaniu decyzji, roztropność w słowach i czynach, a także cierpliwość wobec siebie i innych. Wiem, że tylko dzięki Twojej łasce mogę stawać się lepszym człowiekiem, gotowym do niesienia pomocy i miłości tym, których spotykam na swojej drodze. Panie, proszę Cię, aby każdy dzień był dla mnie okazją do wzrastania w wierze, nadziei i miłości. Nie pozwól, aby moje serce ogarnęła ciemność, lecz zawsze rozpalaj w nim światło Twojej obecności. Ucz mnie, jak ufać Tobie bezgranicznie, nawet wtedy, gdy moje oczy nie widzą rozwiązania, a droga wydaje się niepewna. Pragnę, abyś był w centrum mojego życia, abyś Ty był moją siłą, gdy jestem słaby, i moim pokojem, gdy ogarnia mnie niepokój. Spraw, aby moje serce było otwarte na Twoje słowa i na Twoją miłość, która jest źródłem wszelkiej siły i ukojenia. Boże, dziękuję Ci za to, że jesteś przy mnie każdego dnia, że nigdy mnie nie opuszczasz. Proszę Cię, abym nigdy nie zapominał o tej prawdzie, nawet w chwilach zwątpienia.
Daj mi odwagę, by każdego dnia oddawać się Tobie na nowo, z pełnym zaufaniem i wiarą. Na koniec proszę, abyś błogosławił mnie i moich bliskich, chronił nas od wszelkiego zła, a Twoja miłość otaczała nas jak tarcza. Niech Twoja obecność daje nam siłę do przezwyciężania wszelkich trudności i niech prowadzi nas ku Tobie, gdzie znajdziemy pełne ukojenie i wieczną radość. Amen.